Trwało to tylko trzy godziny. Trzy godziny, które odwróciły rolę w europejskim bezpieczeństwie. Fińska delegacja właśnie przekroczyła próg sali konferencyjnej w Warszawie. Przyszli z pytaniem, którego nigdy wcześniej nie zadali żadnemu krajowi. Jak żyje się z Rosją tuż za granicą? Przez całą historię to Finlandia uczyła świat, jak radzić sobie z rosyjskim sąsiadem. Finlandyzacja, zimna wojna, balansowanie między Wschodem a Zachodem. To była fińska specjalność. A teraz fińscy jenerałowie, dyplomaci i ministrowie siedzieli naprzeciwko Karola Nawrockiego i słuchali. Bo coś się zmieniło. Finlandia weszła do NATO. I nagle wszystkie stare strategie przestały działać. To nie była zwykła konsultacja między sojusznikami. To był moment, w którym Polska, kraj, który przez trzydzieści lat żył w cieniu rosyjskich gróźb, stała się nauczycielem dla kraju, który myślał, że wie wszystko. Zanim przejdziesz dalej, subskrybuj kanał, żeby zobaczyć, jak Polska uczy Europę odwagi. Warszawa, Pałac Belweder, piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeden rok po tym, jak Finlandia oficjalnie stała się trzydziestym pierwszym członkiem NATO. Dla Helsinek miało to być zwycięstwo, koniec osiemdziesięciu lat balansowania, koniec strachu przed rosyjską agresją, początek nowej ery pod ochroną sojuszu. Ale szybko okazało się, że członkostwo w NATO to nie tylko ochrona. To także nowa odpowiedzialność i nowe zagrożenie. W Helsinkach, tydzień przed wizytą w Warszawie, odbywało się nadzwyczajne posiedzenie fińskiego rządu. Minister obrony Antti Häkkänen przedstawiał raport, który budził niepokój. Od momentu naszego wejścia do NATO odnotowaliśmy czterdzieści siedem naruszeń przestrzeni powietrznej przez rosyjskie samoloty, czytał z dokumentu. osiemdziesiąt trzy incydenty na granicy lądowej, sto pięćdziesiąt sześć cyberataków na infrastrukturę krytyczną i ponad dwa tysiące przypadków dezinformacji w mediach społecznościowych. W sali zapadła cisza. To jest dziesięć razy więcej niż w całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kontynuował minister. Rosja testuje nas, prowokuje, sprawdza, jak zareagujemy. Problem był prosty, przez osiemdziesiąt lat Finlandia żyła według zasady nie prowokuj niedźwiedzia. Neutralność, dyplomacja, unikanie konfrontacji. To działało, dopóki Finlandia była poza NATO. Ale teraz zasady się zmieniły i Finowie nie wiedzieli, jak grać w nową grę. Potrzebujemy pomocy, powiedziała premier Sanna Marin. Potrzebujemy kogoś, kto już to przeszedł. Kogoś, kto wie, jak żyć z rosyjskimi prowokacjami każdego dnia. Polska, odpowiedział szef wywiadu wojskowego. Oni żyją z tym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. I tak narodził się pomysł wizyty, nieoficjalnego szczytu, nie ceremonii medialnej, prawdziwej, praktycznej konsultacji. Finowie przyszli uczyć się od tych, którzy wiedzieli. Karol Nawrocki, gdy otrzymał prośbę z Helsinek, uśmiechnął się smutno.
Wreszcie ktoś rozumie, powiedział do swoich ministrów, że NATO to nie jest magiczna tarcza. To jest zobowiązanie do bycia silnym każdego dnia. Sala konferencyjna w Belwederze była urządzona nietypowo. Nie było długiego stołu rozdzielającego delegacje, zamiast tego okrągły stół, krzesła naprzeciwko siebie, atmosfera bardziej przypominająca sesję terapeutyczną niż szczyt dyplomatyczny. Fińska minister obrony Antti Häkkänen zaczęła jako pierwsza. Panie prezydencie Nawrocki, przyszliśmy tutaj, szczerze mówiąc, bo się boimy, powiedziała bez ogródek. I nie wiemy, co z tym strachem zrobić. To było niezwykłe wyznanie. Finowie, naród znany z hart ducha, zimnej determinacji, przyznawali się do strachu. Przez całą naszą historię żyliśmy obok Rosji, kontynuowała. Walczyliśmy z nimi w zimowej wojnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Straciliśmy Karelię. Potem przez pięćdziesiąt lat żyliśmy w cieniu sowieckiej dominacji. Ale nauczyliśmy się przetrwać. Finlandyzacja, tak świat nazwał naszą strategię. Byliśmy neutralni, nie prowokowaliśmy, nie wchodziliśmy do NATO. I to działało. Häkkänen spojrzała na Nawrockiego. Aż przestało działać. Putin pokazał, że neutralność nie chroni. Ukraina była neutralna, została napadnięta, więc weszliśmy do NATO. I teraz Rosja jest wściekła. Każdego dnia dostajemy groźby. Będą konsekwencje, nie pozostanie to bez odpowiedzi. Finlandia popełniła historyczny błąd. Fińska minister wyjęła tablet i pokazała zdjęcia. To jest nasza granica z Rosją. tysiąc trzysta czterdzieści kilometrów. Wczoraj rosyjskie wojsko przeprowadziło ćwiczenia tuż przy granicy, tysiące żołnierzy, setki czołgów. To była demonstracja siły. Kolejne zdjęcie, rosyjski myśliwiec naruszający fińską przestrzeń powietrzną. To się dzieje dwa, trzy razy w tygodniu. Oni testują nasze reakcje, sprawdzają, czy jesteśmy gotowi bronić naszej przestrzeni. Kolejne zdjęcie, fińska elektrownia. Trzy dni temu dostaliśmy cyberatak na naszą sieć energetyczną. Atak był z Rosji. Nie spowodował blackoutu, ale był ostrzeżeniem, możemy was dotknąć w każdej chwili. Häkkänen zamknęła tablet. I my nie wiemy, jak na to wszystko reagować. Jeśli odpowiemy za mocno, Putin może eskalować. Jeśli odpowiemy za słabo, pomyśli, że jesteśmy słabi. Jeśli w ogóle nie odpowiemy, zachęcimy go do dalszych prowokacji. Spojrzała na polskiego prezydenta. Więc pytamy was, którzy żyjecie z tym od trzydziestu lat. Jak to robić? Jak żyć z rosyjskim niedźwiedziem tuż za płotem i nie zwariować ze strachu? Karol Nawrocki słuchał w milczeniu. Gdy fińska minister skończyła, skinął głową zrozumieniem. Pani minister zaczął spokojnie to, co państwo opisują, my nazywamy wtorkiem. Finowie spojrzeli na siebie zaskoczeni. To, co dla was jest nowym, przerażającym doświadczeniem naruszenia przestrzeni powietrznej, prowokacje graniczne, cyberataki, dla nas to jest codzienność od trzech dekad. Nawrocki wstał i podszedł do wielkiego ekranu. Pozwolą państwo, że pokażę kilka liczb. Na ekranie pojawiła się mapa Polski.
Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli od upadku Z S R R, Polska odnotowała dwa tysiące osiemset czterdzieści siedem naruszeń przestrzeni powietrznej przez rosyjskie samoloty wojskowe, tysiąc pięćset trzydzieści cztery incydenty graniczne różnego rodzaju, ponad pięćdziesiąt tysięcy cyberataków z rosyjskich serwerów i niezliczone kampanie dezinformacyjne. Finowie siedzieli w oszołomieniu, czyli średnio trzy naruszenia przestrzeni powietrznej tygodniowo, jeden, dwa incydenty graniczne miesięcznie, dziesiątki cyberataków dziennie. Nawrocki wrócił do stołu. I wie pani, czego się nauczyliśmy przez te trzydzieści lat? Że strach jest normalny, ale nie może nas paraliżować. Polski prezydent otworzył swoją teczkę. Państwo pytają, jak reagować. Odpowiem bardzo konkretnie, bo to nie jest filozofia. To jest praktyka. Zasada pierwsza, każda prowokacja dostaje odpowiedź. Zawsze, bez wyjątków. Nawrocki wyjaśniał dalej. Gdy rosyjski samolot narusza naszą przestrzeń powietrzną, polskie F trzydzieści startują w ciągu ośmiu minut. Przechwytują intruza, eskortują go na zewnątrz, dokumentują całe zdarzenie i publikują je publicznie. Publikują? Zdziwiła się fińska minister. Tak, publicznie. Ze zdjęciami, z nagraniami. Pokazujemy światu i własnemu społeczeństwu, nie boimy się, jesteśmy gotowi, chronimy nasze niebo. Zasada druga, nigdy nie eskaluj pierwszy, ale zawsze odpowiadaj proporcjonalnie. Czyli, zapytała, czyli jeśli Rosja robi prowokację na poziomie X, my odpowiadamy na poziomie X, nie X. Nie dajemy im pretekstu do eskalacji, ale pokazujemy, że nie jesteśmy słabi. Nawrocki kontynuował. Zasada trzecia. Przygotuj społeczeństwo na długą grę. Co to znaczy? To znaczy, że państwa obywatele muszą zrozumieć, to nie jest kryzys, który minie za miesiąc. To jest nowa normalność i lepiej nauczyć się żyć z tą normalnością, niż żyć w ciągłym stresie. Polski prezydent pokazał kolejny slajd. W Polsce mamy narodowy system ostrzegania. Każdy obywatel dostaje alerty na telefon, gdy dzieje się coś poważnego. Mamy regularnie ćwiczenia obrony cywilnej. Mamy edukację w szkołach o zagrożeniu hybrydowym. Brzmi to jak militaryzacja społeczeństwa, powiedział fiński dyplomata z niepokojem. Nie, odpowiedział Nawrocki stanowczo. To jest uodpornienie społeczeństwa. Różnica jest fundamentalna. Nawrocki zrobił pauzę i spojrzał każdemu Finowi w oczy. Ale najważniejsza lekcja, której nauczyliśmy się przez te trzydzieści lat, jest inna. Jaka? Zapytała minister Häkkänen. Że Putin szanuje tylko siłę, nie dyplomację, nie dobre intencje, nie nadzieję na dialog, tylko siłę. Polski prezydent podszedł do okna, spojrzał na wschód. Państwo pytają, czy my się boimy? Odpowiedź jest, tak, boimy się. Każdy normalny człowiek boi się wojny.
Każdy normalny przywódca boi się odpowiedzialności za życie milionów ludzi. Odwrócił się do Finów. Ale nauczyliśmy się czegoś ważniejszego niż brak strachu. Nauczyliśmy się działać pomimo strachu. Nawrocki wrócił do stołu. Polska wydaje cztery przecinek siedem procent P K B na obronę. To najwięcej w NATO. Dlaczego? Bo wiemy, że nasza armia to nie jest opcja, to jest konieczność. Polska ma dwieście tysięcy żołnierzy w armii zawodowej plus pięćdziesiąt tysięcy w wojskach obrony terytorialnej. Dlaczego? Bo wiemy, że jeśli Putin zaatakuje, NATO przyjdzie nam z pomocą. Ale pierwsze czterdzieści osiem do siedemdziesięciu dwóch godzin będziemy musieli przetrwać sami. Polska podpisała największy w historii kontrakt na zakup sprzętu wojskowego, tysiąc czołgów K dwa z Korei, czterdzieści osiem myśliwców F trzydzieści z U S A, czterysta osiemdziesiąt sześć wyrzutni rakietowych HIMARS. Dlaczego? Nawrocki zrobił dramatyczną pauzę. Bo nauczyliśmy się, że najlepsza obrona przed rosyjską agresją to nie dyplomacja. To czołgi, samoloty i rakiety. Fińska minister siedziała w milczeniu, przetwarzając to, co usłyszała. Ale czy to nie jest prowokacja? Czy taka militaryzacja nie drażni Rosji jeszcze bardziej? I wtedy Nawrocki powiedział słowa, które zmieniły fińskie myślenie o bezpieczeństwie. Pani minister, z całym szacunkiem, ale to pytanie pokazuje, że państwo wciąż myślą w starych kategoriach. W kategoriach, jak nie zdenerwować niedźwiedzia. Ale my nauczyliśmy się inaczej. O my nauczyliśmy się, że niedźwiedź jest zawsze zdenerwowany. I jedyne pytanie brzmi, czy jesteśmy na tyle silni, żeby nie stać się jego następnym posiłkiem. Cisza w sali była absolutna. Finlandia przez osiemdziesiąt lat próbowała nie drażnić niedźwiedzia.
I co się stało?
Niedźwiedź zaatakował waszego sąsiada, Ukrainę, i gdyby nie weszliście do NATO, moglibyście być następni. Więc przestańcie pytać, jak nie prowokować Rosji. Zacznijcie pytać, jak być na tyle silni, żeby Rosja nie odważyła się nas zaatakować. Po tych słowach atmosfera w sali się zmieniła. Finowie przestali być wystraszonym uczniem. Zaczęli być uczniami gotowymi do nauki. Co konkretnie powinniśmy zrobić? Zapytał fiński generał. Nawrocki uśmiechnął się. To było pytanie, na które czekał. Po pierwsze, zwiększyć budżet obronny. Minimum trzy procent P K B. Najlepiej cztery procent. Wiem, że to trudne politycznie, ale to konieczne. Po drugie, zbudować system monitoring granicy. Kamery, drony, sensory. Chcecie wiedzieć o każdym ruchu rosyjskich wojsk w czasie rzeczywistym. Po trzecie, wzmocnić obronę powietrzną. Finlandia ma tysiąc trzysta czterdzieści kilometrów granicy, to dużo do obrony. Potrzebujecie systemów krótkiego i średniego zasięgu na całej długości.
Polski prezydent kontynuował listę praktycznych kroków. Po czwarte, cyberbezpieczeństwo. Uważajcie, to za równie ważne jak obrona fizyczna. Rosja testuje wasze systemy każdego dnia. Potrzebujecie najlepszych specjalistów i najnowocześniejszego sprzętu. Po piąte, komunikacja z społeczeństwem. Wasze media muszą przestać pisać o każdej rosyjskiej prowokacji jako szokującym incydencie. To normalizuje zagrożenie i przygotowuje ludzi psychicznie. I po szóste, najważniejsze, współpraca z sojusznikami. Nawrocki spojrzał na Finów. Jesteście teraz w NATO. To znaczy, że nie jesteście sami. Polska ma doświadczenie, które może wam przekazać, kraje bałtyckie mają swoje doświadczenia. Uczmy się od siebie. Fińska minister skinęła głową. Czy Polska byłaby gotowa do dalszej współpracy? Wspólnych ćwiczeń, wymiany doświadczeń, może nawet rotacji wojsk? Oczywiście, odpowiedział Nawrocki bez wahania, proponuję utworzenie programu wsparcia nowych członków NATO. Polska, kraje bałtyckie i Finlandia moglibyśmy się regularnie spotykać, ćwiczyć razem, dzielić się wywiadem. To byłoby bezcenne, przyznała fińska minister. I tak w ciągu jednego spotkania narodził się nowy format współpracy. Format, w którym Polska, kraj przez lata traktowany jako peryferia Europy, stał się mentorem dla jednego z najbogatszych i najbezpieczniejszych krajów świata. W ciągu następnych miesięcy współpraca polsko-fińska nabrała tempa. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego odbyły się pierwsze wspólne ćwiczenia wojskowe. Polska Brygada Pancerna pojechała do Finlandii, fińska Brygada Jaegers przyjechała do Polski. Żołnierze wymieniali się doświadczeniami, taktykami, wiedzą. We wrześniu Finlandia ogłosiła zwiększenie budżetu obronnego do trzech i dwóch dziesiątych procent P K P. Nauczyliśmy się od Polski, że bezpieczeństwo kosztuje, powiedział fiński minister finansów. W październiku utworzono wspólne Centrum Analiz Wywiadowczych w Tallinie. Polska, Finlandia, Estonia, Łotwa i Litwa zaczęły wymieniać się informacjami o rosyjskich działaniach w czasie rzeczywistym. Ale najważniejsza zmiana była psychologiczna. Finlandia przestała myśleć kategoriami, jak nie prowokować Rosji. Zaczęła myśleć kategoriami, jak być silną. I to było dokładnie to, czego Polska chciała nauczyć. Co by było, gdyby Finlandia nie zapytała Polski o radę? Finowie próbowaliby radzić sobie sami, używając starych strategii z czasów zimnej wojny. Każda rosyjska prowokacja wywoływałaby panikę w Helsinkach. Media pisałyby o kryzysie, politycy zwoływaliby nadzwyczajne posiedzenia rządu, społeczeństwo żyłoby w ciągłym stresie i niepewności. Najgorsze byłoby to, że Finlandia próbowałaby stosować swoją starą taktykę finlandyzacji, ale już jako członek NATO. To byłoby najgorsze z dwóch światów, prowokowanie Rosji samym członkostwem w sojuszu, ale jednocześnie okazywanie słabości w reakcjach. A Rosja? Rosja widziałaby tę słabość bardzo wyraźnie i wykorzystywałaby ją bezlitośnie.
Putin testowałby fińską determinację coraz bardziej agresywnymi prowokacjami. Naruszenia przestrzeni powietrznej stałyby się codziennością. Incydenty graniczne eskalowałyby. Cyberataki stałyby się coraz bardziej destrukcyjne, nie tylko testowe, ale rzeczywiście paraliżujące infrastrukturę. Moskwa mogłaby rozpocząć turystyczną inwazję, setki tysięcy rosyjskich turystów przekraczających granicę, destabilizujących fińskie społeczeństwo, tworzących pretekst do ochrony rosyjskojęzycznej mniejszości. Kreml mógłby zacząć mówić o historycznych rosyjskich ziemiach. Karelia, utracona przez Finlandię po zimowej wojnie, stałaby się kolejnym tematem rosyjskiej propagandy rewizjonistycznej. Fińskie społeczeństwo, nieprzygotowane psychicznie na ciągły stan zagrożenia, zaczęłoby się łamać. Partie polityczne kłóciłyby się o strategię. Jedni mówiliby, musimy być twardzi, inni prowokowaliśmy Rosję wchodząc do NATO. Rosyjska dezinformacja pogłębiałaby te podziały. W międzyczasie fińska armia, niewyszkolona w reagowaniu na prowokacje hybrydowe, popełniałaby błędy. Być może nadreagowałaby w jednym przypadku, powodując eskalację, albo nie doreagowałaby w innym, pokazując słabość. NATO patrzyłoby z niepokojem, ale nie bardzo wiedziałoby, jak pomóc, bo Finlandia nie prosiłaby o pomoc. Z dumy, z uporu, z przeświadczenia, że sami dawaliśmy sobie radę przez osiemdziesiąt lat. Finlandia mogłaby stać się drugim Mołdawii, krajem formalnie w NATO, ale sparaliżowanym przez strach, podzielonym wewnętrznie, niezdolnym do skutecznej obrony własnych interesów. Krajem, który wszedł do sojuszu po bezpieczeństwo, ale nie nauczył się, jak to bezpieczeństwo faktycznie budować. A najsmutniejsze byłoby to, cała ta wiedza, całe doświadczenie istniało zaledwie tysiąc kilometrów na południe, w Warszawie. Polska przez trzydzieści lat nauczyła się wszystkiego, czego Finlandia teraz potrzebowała. Ale jeśli Finowie nie zapytają, Polacy nie będą narzucać swoich lekcji. To był scenariusz, którego polska lekcja pomogła uniknąć. Scenariusz, w którym duma przeszkadzałaby w mądrości, w którym Finlandia powtórzyłaby wszystkie polskie błędy z lat dziewięćdziesiątych, zamiast uczyć się z polskich sukcesów lat dwa tysiące dwudziestych. Ale na szczęście Finowie okazali się wystarczająco mądrzy, żeby zapytać, i wystarczająco pokorni, żeby słuchać. Dziś, rok po tamtym spotkaniu w Belwederze, Finlandia jest jednym z najbardziej przygotowanych krajów NATO na rosyjskie zagrożenie. Nie dlatego, że przestali się bać, ale dlatego, że nauczyli się działać pomimo strachu. Karol Nawrocki pokazał, że prawdziwe przywództwo w NATO to nie tylko obrona własnych granic, to też dzielenie się wiedzą z tymi, którzy jej potrzebują. My żyliśmy trzydzieści lat pod rosyjską presją, powiedział Nawrocki podczas jednego z wywiadów. I nauczyliśmy się rzeczy, których nie znajdziesz w żadnym podręczniku. Teraz przyszedł czas, żeby tą wiedzę przekazać dalej. Trzy godziny w Warszawie. Jedna lekcja. I całkowita zmiana fińskiego podejścia do bezpieczeństwa.
Bo czasami największą siłą nie jest mieć odpowiedzi na wszystko, ale wiedzieć, kogo zapytać. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć, jak doświadczenie zmienia strategię. Bo to, co zobaczyłeś, to nie tylko historia o Polsce i Finlandii. To historia o tym, że prawdziwa siła sojuszu to dzielenie się wiedzą, nie tylko bronią.